Słuchaj, drogi widzu, co Ci dzisiaj chciałem przekazać. Przede wszystkim dzięki temu, że właśnie jestem w tych miejscach. Systematycznie, systematycznie, bo to jest bardzo ważne. W takich miejscach możemy złapać przede wszystkim tlen biznesowy, znaleźć odpowiednią wiedzę, połączyć kropki. Nieraz nam brakuje jakiś element jednej układanki, którego nie możemy znaleźć gdzieś indziej. W takich miejscach to znajdujemy. Dzięki temu, że właśnie systematycznie pojawiam się, że działam systematycznie, kroczek po kroczku, od malutkiego sukcesu do większego, od większego do jeszcze większego. Dzisiaj, dzisiaj w nagrodę właśnie odbieram ten oto piękny samochód ekskluzywny, jest nim Jaguar X E. I teraz chciałem Ci pokazać troszeczkę więcej, jak to wygląda. Ja korzystam akurat w tym momencie z przerwy. Z przerwy jest troszkę, nie ma ludzi, nie ma hałasu na sali, dlatego nagrywam dla Ciebie to wideo. Może pokażemy, jak to wygląda tutaj. Ja mówię, świetne miejsce, tysiąc dwieście osób, tysiąc dwieście osób na jednej sali i co miesiąc będzie tych osób więcej. Dlatego to, co mogę Tobie powiedzieć, jeżeli chcesz zmieniać swoje życie, powinieneś być w takim miejscach. Dzisiaj czternaście osób odbierze swoje nagrody w postaci samochodu. Wiele wyróżnień, wiele różnych, ja mówię, atrakcji. Tak jak mówię, tego się nie da przekazać we filmie. Tu musisz być.
Witaj! Chciałabym zaprosić Ciebie, Ciebie i Ciebie na wyjątkowe wydarzenie Business Development Seminar, które odbędzie się dwudziestego siódmego stycznia w Częstochowie.
Jeśli jesteś otwarty, a chcesz i chcesz, aby Twoje życie nabrało rozpędu, bądź tam ze mną. Zachęcam Cię do tego, ponieważ od momentu pierwszego eventu w lutym ubiegłego roku w moim życiu zaszło wiele zmian. Wspólnie z osobami, które przystąpiły do projektu, stworzyliśmy zespół liczący około dwieście osób, nie tylko z Polski. Jedną z takich osób jest Kasia. Kasiu, powiedz mi, kiedy był Twój pierwszy event, jak to wpłynęło na Twoje życie?
dziewiątego września dwa tysiące siedemnastego to był ten dzień, w którym podjęłam decyzję, że chcę żyć lepiej, zdrowiej i bez zmartwień o bezpieczeństwo finansowe. Nie wiedziałam jeszcze wtedy, czy to jest odpowiednie miejsce. Byłam po wypadku, ale podjęłam decyzję, że chcę tam być. Uważam, że dostałam szansę.
Dziękuję, Kasiu, że podzieliłaś się z nami tą krótką historią. Business Development Seminars w Częstochowie dwudziestego siódmego stycznia jest właśnie dla Ciebie. Przyjedź, poznaj z nami wyjątkowych ludzi, odważ się żyć inaczej. Zapraszamy!
Zapraszamy!
Tutaj moje pytanie do Ciebie. E, dlaczego warto przyjechać w ogóle na coś takiego?
Bardzo, bardzo często zadawane pytanie i bardzo dobre. Moi drodzy, jesteśmy na szkoleniu, jest to szkolenie motywacyjno-biznesowo-rozwojowe. Eee, dlaczego warto? Ponieważ na tym szkoleniu spotykamy osoby, które chcą do czegoś w życiu dojść. Często jest tak, że w domu, albo nie tylko w domu, w pracy mamy otoczenie, które nas ściąga w dół. Mówią, to się nie uda, tego nie rób, weź się za normalną pracę i tak dalej. Natomiast kiedy jesteśmy w takim sprzyjającym otoczeniu jak tutaj, widzimy osoby, które chcą do czegoś dojść w życiu, yy, wiesz, i one nawet yy, powiedzą ci, słuchaj, dasz radę, jesteś fajny, wiesz, robisz postępy i tak dalej. I to jest całkowicie inna aura, wiesz, i ty przyjeżdżasz z takiego eventu i masz, yy, wiesz, masz takie wizję, że można coś innego robić niż tylko siedzieć w domu i pilotem przełączać telewizję. W skrócie dużym oczywiście.
Już dwudziestego siódmego stycznia, drodzy Państwo, w Częstochowie odbędzie się wyjątkowe, całodniowe wydarzenie Business Development Seminars. Jest to seminarium, na którym spotkacie się z ekspertami z dziedziny zdrowia, rozwoju osobistego, sprzedaży oraz biznesu. Wydarzenie, na którym również Ty przekonasz się, że możesz odnosić fantastyczne sukcesy. Wykłady, dzięki którym nabytą wiedzę będziesz mógł niemal natychmiast zastosować w życiu. Business Development Seminars to także chwile pełne inspiracji, pogłębiania wiedzy, rozwijania umiejętności oraz możliwość nawiązania fantastycznych kontaktów ze wspaniałymi ludźmi. Śmiało i z pełną odpowiedzialnością mogę powiedzieć, że będzie to Twój pierwszy krok na drodze do sukcesu. Ja nazywam się Igor Ciemborowicz i do zobaczenia dwudziestego siódmego stycznia dwa tysiące osiemnastego roku w hali Częstochowa przy ulicy Żużlowej cztery. Pozdrawiam.
Biznesowe szkolenie B D S to najlepsze szkolenie, na jakim byłem. Tam poznasz najnowszy model biznesowy, jakim jest soft marketing, poznasz radę naukową firmy, radę nadzorczą, przejdziesz fantastyczne szkolenie z rozwoju osobistego i nie ma gwarancji, że osiągniesz sukces w tym projekcie. Ale gwarantuję Ci, że osoby, które jeżdżą na takie wydarzenia, sukces mają. Ja jestem tego przykładem. dwudziestego ósmego października ubiegłego roku byłem na takim wydarzeniu. Podjąłem po nim pewne decyzje, pewne cele, zacząłem je realizować i w styczniu tego roku, dwudziestego siódmego stycznia, dokładnie, na najbliższym B D S odbieram rangę menadżera i wracam do domu białym Jaguarem, którego dostaję od firmy, jako nagroda. Jedź z nami i zobacz, co mamy tam dla Ciebie.
Witaj. Chciałbym Ci dzisiaj powiedzieć, dlaczego warto być na Business Development Seminars. Jest to szkolenie, które zmienia ludziom życie. Zmienia sposób myślenia. Zmienia trzy rzeczy, które tak naprawdę potrzebne są nam do życia, do szczęścia.
Zdrowie, finanse i rozwój osobisty. Są to trzy rzeczy, których potrzebujemy, aby wzrastać, aby stawać się lepszym człowiekiem. Jeżeli również Ty chcesz coś w swoim życiu zmienić, musisz być tam właśnie na Business Development Seminar. Zapraszam Ciebie serdecznie. Bądź tam ze mną.
Cześć, witam Cię bardzo serdecznie i z tego miejsca chciałabym Cię zaprosić na fenomenalne wydarzenie, jakim jest Business Development Seminars. Co to jest? To jest jednodniowe wydarzenie, gdzie poznasz wiedzę z zakresu rozwoju osobistego, sprzedaży, relacji międzyludzkich, relacji biznesowych, jakie budować, a także soft marketingu. Dlaczego Business Development Seminars? Dlatego, że jest moc energii, moc wsparcia, wiedzy, zaangażowania, miłości i być może to wydarzenie zmieni Twoje życie, tak jak zmieniło moje, więc jeśli zastanawiasz się, czy pojechać na Business Development Seminars, to podejmij tą decyzję już dzisiaj. Ja Cię zapraszam. Pozdrawiam Cię serdecznie.
Cześć, Krzysiek. Witam z mojego centrum dowodzenia. Tu pracuję, to jest moje biurko. Do tego dążę, żeby nie musieć jeździć gdzieś tam po Polsce, latać za, za, za pieniędzmi. I dlatego do, dołączyłem do projektu, w którym rozwijam swoje umiejętności i swoje nowe, nowe kompetencje. Pozwala mi to event, który mamy co miesiąc w firmie. Jest to Business Development Seminars. To jest to wydarzenie. Za każdym razem dostajemy taki certyfikat. Na tym wydarzeniu przede wszystkim można spotkać ludzi, z którymi się na co dzień współpracuje, a głównym jakby celem tego jest nauka, która płynie od rewelacyjnej grupy szkoleniowców Personal Excellence Network i każdemu, który pracuje w naszym projekcie, polecam do tego, żeby jeździł na Business Development Seminar do Częstochowy. Dzięki, tyle ode mnie.